Cześć, witam na kanale Na Pomoc Brodaczowi. Zapraszam do obejrzenia kolejnego pasjonującego filmiku, w którym to pokażę Wam magazyn LEGO Batman, który wyszedł dzisiaj. Całość kosztowała niemało, bo 20 zł bez grosza. Magazyn jest z wydawnictwa Blue Ocean. W środku znajdziemy wyjątkowy komik, dwa plakaty, misje stworzone dla superbohaterów oraz jako zabawkę znajdziemy takiego oto przepięknego Jokera plus łom, plus diament, plus banknot. Jest to numer trzeci na 2023 rok. A w środku wita nas reklama LEGO City, twoje City bez limitów, spis treści po tej stronie, komiks, reklama magazynu Pokémon, a w nim przypinka, naklejki 3D, Pokepiłka. Tutaj dalej komiks, złap Jokera, ślepy jak nietoperz, tu gra, tu plakat, fajny piechut, super pies, bardzo fajny. A tu mega rekiny, no ten plakat jest gorszy, ten plakat z tym psem, super ekipa jest fajniejszy, ja uważam. Zamrożeni, zgubieni, galaktyczne problemy, zielona latarnia, komiks, gra Idę po ciebie, ekipa na medal, tu wasze prace, a w następnym numerze, który już 20 lipca, Batman skoczy do nowego pojazdu, taki tumbler złożony z klocków, dokładnie z 58 elementów. Pojazd do najtrudniejszych misji Batmana.
Tu reklama National Geographic Kids. Ciekawe, ciekawe. A tu reklama magazynu LEGO Minecraft, który już w sprzedaży. Całość była przyklejona na takim oto fajnym glutku. Oczywiście opakowanie papierowe. Tu nasz Joker. Tak się prezentuje zabawka 6-plusowa DC. Tutaj 1 do 1 nasz banknot, który także dostajemy. W takim razie zaprezentuję Wam Jokera. Bardzo ładne, szczegółowe nadruki na nóżkach, na torsie. Tu dokończenie tego garnituru bardzo fajne. Super. Alternatywną buźkę, jaką posiada, jest taka złowrogo uśmiechnięta. A tu taka. No i oczywiście zielone włoski. Dosyć fajny odlew. Plus diament niebieski. Bardzo ładny. No i banknot 100-dolarowy. W takim razie co? Ja dziękuję Wam za obejrzenie i życzę znośnego. Cześć!